Jestem szybko i póki mogę nagrywam drugi filmik z ulubieńcami i z dwoma bublami. Nie brałam kosmetyków do makijażu, bo nie zmieniły się nic od tamtego miesiąca. Znaczy, nie brałam wszystkich, o tak. Może najpierw zrobimy tak, podzielimy to na pielęgnację, no powiedzmy kółeczek. Z kolorówki cały czas używam tego z Essence korektora. Stay Concealer. Nic się nie zmieniło. Natural Beige dziesięć. Cały czas używam tego samego, jeszcze nie kupiłam sobie innego. Do matowania buzi po podkładzie używam Fix Matte z Essence. Myślę, że nic nie trzeba o tym mówić. Fajny. Znaczy jak dla mnie, no, jak nałoży się za dużo, to jest taka, jakby troszkę mąką się ktoś posypał, ale to się super rozciera, więc myślę, że nie będzie problemu. Ale to do korektora jeszcze. Jak nakładałam go przed podkładem, to trochę mi się zaznaczał mi tutaj zmarszczki. Wchodził mi tak jakby te zmarszczki tutaj, ale gdy yy, yy, chyba Olimpia mówiła, żeby spróbować korektor nakładać, ona mówiła akurat yy, o korektorze z Hean, ale żeby nakładać go po podkładzie, to powiem Wam, że jest, że jest lepiej. Róż, który męczyłam w tym miesiącu, to jest Collection dwa tysiące, tak wygląda. Taka mozaika. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tak wygląda. Jest taki, on jest troszkę taki pomarańczowy, ale nie wiem, czy to widać. Tak wygląda. Nie mam numerku, bo nie mam z tyłu. Tylko tak wygląda. Pokażę jeszcze raz. Tak wygląda. Ok. I różem, y, różem. I bronzerem, bo ja to używam jako bronzer, ale czy to jest bronzer? Chyba tak, bo dostałam to od mamy. Flormar, w Flormarku P sto czternaście. Taki jest y, y, numerek. O, dla mnie on tak dziwnie pachnie. Tak mydlano, jak mydło kiedyś. Tak wygląda. Tak. Ale jest taki, niby ma drobinki w sobie, ale powiem Wam, że tych drobinek w ogóle nie widać. W ogóle ich nie widać. Jest taki... Trzeba z nim uważać, no, bo można sobie nim ładne buzię przyozdobić, ale fajnie się też rozściera. Nie wiem, ile kosztował. Tak jak mówię, Tak wygląda. I też go męczyłam przez cały miesiąc. Trochę dałam odpocząć się mojemu y, mm, bronzerowi z Essence. Tak? Teraz pielęgnacja. Mm, na dzień nadal chyba męczę już, bo ten zapach naprawdę jakoś zapach mi nie podchodzi do buzi, ale sup do buzi. Zapach nie podchodzi za bardzo, nie do buzi. Yy, krem matujący, nawilżający na dzień. Ja go kupiłam w Super Farm za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć z Nivei. Yy, tak wygląda. Jak dla mnie super matuje, mi nic więcej nie potrzeba, taki, takie odmatowienie mi wystarczy. Mm. Nie myślę, ale zapach trochę mnie, takie zużycie, Jezu, jeszcze mi spadł na laptop. Takie zużycie jest, yy, ma S P F osiem. No, gdyby nie ten zapach, bo wydaje mi się, że trochę mi tak alkoholowo zajeżdża. No nie wiem, może się mylę. Dla mnie ok. Na noc używam y, kremu masło kakaowe z jajki. Y, takie jest zużycie. Używałam takiego z, z Oriflame. Taka różowa seria. Ale powiem Wam, że rano jak wstawałam, to świeciłam się jak psu jajca. Tu, tu i tu. Normalnie można było, nie wiem, drapać i, nie wiem, smażyć coś za przeproszeniem, bez obrzydzenia. Ale naprawdę, no... Ale po tym on jest naprawdę gęsty, taki dość taki tłusty, ale rano wstaję i nie ma po nim nic. I nadaje taki ładny kolorek buzi. Moja grzewka znowu nie spadna. Tak wygląda, zapach jest po prostu boski. Ok. Następnym moim ulubieńcem, nie wiem, czy Wam już to pokazywałam, Havana Tropic, Havana Tropic, tak wygląda. Jest to masełko do ciała. I z tego co wiem, jest to, było to Lim Colada. Coś tam było z pina coladą, mi się wydaje przynajmniej. Po polskiemu tu nic nie piszę, nie będę robić z siebie durnia i nie będę czytać po angielsku. Ale powiem Wam, pachnie po prostu pięknie, ma taką konsystencję. Kupiłam je w sklepie internetowym, o którym Wam już mówiłam. Normalnie w sklepach niby kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych. Ja je wyhaczyłam za sześć dziewięćdziesiąt. Jeszcze jest różowe, które dałam mamie. Jest to kokos z czymś, też ładnie pachnie. I jest jeszcze brązowe z... Takie, to jest przeznaczone bardziej do opalania. Też z, Chyba z kokosem, z takimi jakimiś tam do opalania. Pachnie naprawdę bosko. Jak się ostatnio posmarowałam wieczorem, to rano wstałam i jeszcze pachniało. No naprawdę super. Coś z pina coladą to było, ale nie wiem. Tak wygląda. Potem na noc używam takiego, Boże, wszystko leci, kremu z Oriflame. To była chyba taka wersja jakaś świąteczna, pielęgnacyjny krem do stóp. On jest z cynamonem. I powiem tak. Ten cynamon jest tak mocny, że jakbyście chcieli chyba posmarować sobie na dzień, to no nie wiem, no ja cynamon lubię, ale chyba nie w takim nadmiarze. E, to, to nie wiem, znaczy jak dla mnie nie sprawdzi się, bo ten zapach bym czuła wszędzie. Ja nakładam grubą warstwę na noc i nakładam skarpetki, żeby nic nie czuć. Ale mm, ogólnie jest fajny, fajnie zmiękcza i fajnie rozgrzewa y, stopy. Dlatego myślę, że na noc, y, na noc ze skarpeteczkami super. No chciałam powiedzieć, co to jest. Doskonale nawilża, wygładza i zmiękcza szorstką skórę stóp, podczas gdy ty smacznie śpisz. No, więc akurat taki <laughs> rozgrzewający na noc. Ok. I mam jeszcze jeden krem z Oriflame. Znaczy to jest tak body krem. To jest kremik, on to jest Full Moon. E, to jest chyba z tej serii, które są, gdzie są też perfumy. Tak mi się wydaje. Powiem Wam tak. Nawilża super, ale ma tak ostry, ma taki ładny kolor fioletowy, nie wiem, czy to zobaczycie. Ale ma tak mocny, taki perfumowany zapach, że aż normalnie dusi. Jest taki, jest taki jakby galaretowaty. Widzicie, jak się nabiera, tak dziwnie się nabiera, ale rozsmarowuje się naprawdę super, nie zostawia jakiś tam... Yy, jest taki efekt, przynajmniej ja mam taki efekt takiego chłodzenia trochę. Więc na zimę tak nie bardzo. Zapach ten nie utrzymuje się długo, ale po nałożeniu no trudno ze sobą wytrzymać. Taki naprawdę perfumowany ma, ma. Nie był drogi, bo kosztował chyba w takim dla konsultantek, jeśli nie mylę, siedem złotych czy dziewięć. Jest go dwieście mililitrów. Fajnie nawilża, był tani. Nawet gdybym go miała zużyć do smarowania, nie wiem, nóg przez lato nawilżenia, to ok. I teraz pokażę Wam dwie rzeczy, które po prostu są dla mnie masakrą. Na początku myślałam, że mój przyszły mąż e, przesadza. Pamiętacie, jak pokazywałam Wam zakupy z Oriflame i zakupiłam takie dwie, takie o e, pomadki do ust. Tak wyglądają takie pomadeczki.
Na początku zaczął używać i mój partner i powiem Wam, mówi mi tak, ja tego nie będę używać. Widzicie, jak widzicie, zużycie jest praktycznie znikome, w ogóle chyba. Pięknie pachnie. Ale używał jej chyba, zużycie jest takie, możecie zauważyć, nie wiem, czy widzicie. Bo używał jej może dwa trzy dni i zawsze używamy takich pomadek podobnych do Nivei. Przywozimy je z Niemiec. Pokażę je w następnym może ulubieńcach, bo teraz już nie będę leciała. I to jest niby S P, S P F sześć i w ogóle i miała nawilżać, miała być super i tak dalej. Więc pomadka, która ma nawilżać, po trzech dniach stosowania, gdy otworzył buzię, to normalnie mu tak pękła warga. Pękła, no tak, no, no może nie całkiem pękła, ale miał rankę. Oczywiście mówi, że to po używaniu tej szminki, bo nigdy w życiu tak nie miał, zawsze używa jakichś tam balsamów do ust i nigdy w życiu tak nie miał. Mówi, a przestań gadać głupoty po takiej szmince. A ja mam taką. Pure Naturel. Czy jakoś tam czytam? Yy, to jest chyba z innej serii, bo ta jest jakiś men coś tam, a ta była ta naturalna. Ta była z tymi jakimiś tam, nie wiem, wiśniami, czereśniami, tam pierun wieszczem. O, jak widzicie, troszkę się popsuła. Pachnie też naprawdę fajnie, ale ona ma taką yy, konsystencję takiej plasteliny. Normalnie by się plasteliną smarowały. Yy, nie zostawia żadnego, niby ma taki kolor, ale tam nie zostawia żadne, żadnej poświaty. I mówię tak, wiesz co, ja spróbuję tą swoją, bo twoja to jest z innej serii, na pewno to życi. I powiem Wam, dziewczyny, tak. Posmarowałam się nią raz. I takie dziwne wrażenie, bo na drugi dzień miałam tutaj, jak zaczynają się usta, tak wysuszone. Tu i na dole. Mówię, kurczę, ale to na pewno nie od szminki, która ma nawilżać usta, tak? Mówię, nie, to jest, to jest niemożliwe. Organiczna, w ogóle naturalna. Gdzie? Ale powiem Wam, smarowałam się nią jeszcze jeden dzień, miałam to większe. Więc mówię, okej, przerwę. Wyleczyłam się, taki mam balsamik z Oriflame, taki miodzik i tą swoją pomadką, tą tak z Niemiec, nie wiem czy to jest B B, no nie wiem, pokażę Wam. I okej, mówię, dam jej jeszcze jedną szansę, spróbuję jeszcze raz, może coś zrobiłam nie tak, albo nie wiem, moje usta akurat miały taki dzień, tak? Posmarowałam drugi raz, na drugi raz to samo, ale jeszcze się nie poddałam, chociaż usta bolały mnie cholernie, bo przy otwieraniu buzi to normalnie tak jakbym miała tak wysuszone i tak popękane, jakbym chodziła po mrozie, oblizywała się i naprawdę masakra. Za drugim razem zrobiła to samo i za trzecim razem zrobiła to samo, więc te dwie szminki, nawet bym chyba nie odważyła się ich nikomu podarować.
W moim odczuciu i, i ta męska też, jak dla nas są beznadziejne, chyba że mamy jakieś dziwne usta, ale jak dla nas się nie nadają, tak? Obie, no nie wiem, nie, nie, nie były drogie, kosztowały około pięć złotych, ale uwierzcie mi, że wolę dołożyć i kupić sobie Tisanę czy coś innego. Jak dla nas się nie sprawdziły, ja osobiście ich nie polecam, ale oczywiście to tylko moje zdanie, każdy musi spróbować, wypróbować. Każdy ma inną cerę, nie wiem, inne usta, każdy potrzebuje czegoś innego, innego nawilżenia. Gdyby każdy potrzebował tego samego, to by nie było tyle produktów. Ale no jak dla mnie, no się nie sprawdzają obie. Dziwne, że obie, ale obie się nie sprawdzają, więc y, ja ich osobiście nie polecam. Więc to by było wszystko z tych moich ulubieńców. Chciałam Wam pokazać jeszcze perfumy, ale perfumy chyba nakręcę y, osobno moje zapachy. Więc to by było na wszystko. Nie pokazywałam podkładu, bo podkład się nie zmieni. Nie pokazywałam cieni, bo cieniami nie kupiłam żadnych nowych, a, a dalej mam te, co miałam. Chcę nakręcić jeszcze filmik, bo dostałam bardzo dużo rzeczy. Jak moja mama wyjeżdżała teraz do Anglii, to szkoda było to zostawić w domu, bo by te, jakby jak będą wracać, to może to już być przeterminowane. Więc dużo rzeczy dostałam od mamy, więc nakręcę taki filmik z prezentami od mamy. Yy, w najbliższym czasie, bo teraz myślę, że Milka już nakręciłam dwa filmiki, więc Milka się zaraz obudzi, będzie głodna, więc nie będę nawet zaczynać, bo to bez sensu. Yy, więc to wszystko. Czekajcie na filmik z prezentami. I do zobaczenia. Pozdrawiam mamę i Was wszystkich też. Pa, pa!